Dzisiaj dla Was takie małe przypomnienie, abyście okazywali każdemu człowiekowi współczucie, abyście byli empatyczni, okazywali dobro. Nie każda osoba, która wygląda na szczęśliwą, po której nic nie widać, tak naprawdę jest szczęśliwa. To, co widzimy na zewnątrz, to nie zawsze jest wyrównane z tym, co przechodzimy wewnątrz nas, co jest w środku nas. Nie można człowieka oceniać po wyglądzie. W dzisiejszych czasach tak naprawdę każdy zmaga się z jakimiś traumami z dzieciństwa, ma na swojej głowie mnóstwo problemów, tylko po prostu nie wszyscy to okazują, nie wszyscy się z tym dzielą z innymi. Ja jestem na to bardzo dobrym przykładem, bo patrząc na mnie, nigdy byście nie powiedzieli, że przeszłam przez rzeczy, które przeszłam. Ja nigdy nie dzieliłam się również z nikim swoimi problemami, tym, przez co przechodziłam. Po prostu byłam tak nauczona albo i nie nauczona. A tak naprawdę miałam bardzo ciężkie życie. Mam teraz 37 lat i przez całe swoje życie zmagałam się z różnymi problemami, poczynając od tego, jak byłam małym dzieckiem. Nigdy nie czułam się widziana, słyszana, rozumiana. Nigdy nie miałam dobrego kontaktu z rodzicami. Nigdy nie usłyszałam, może usłyszałam, ale nie pamiętam słowa kocham cię, nie pamiętam żadnego przytulenia. Tak naprawdę od zawsze robiłam to, co chciałam, a wiadomo, jako nastolatka nie ma się dobrych pomysłów w głowie, także robiłam różne głupie rzeczy. Również byłam trochę wcześniej w szkole podstawowej, gimnazjum, byłam prześladowana przez jedną dziewczynę, byłam zastraszana, bałam się wychodzić na dwór. Później Byłam w związku z osobą, która była alkoholikiem, której byłam w związku 5 lat. Chciałam tej osobie pomóc. Poświęciłam tak naprawdę siebie. Nie skończyłam szkoły. Jeżeli kogoś to interesuje, to wcześniej nagrywałam filmiki o tym, co mnie spotkało. Również urodziłam dziecko zdrowe, ale później się okazało, że ma wodogłowie, także z tym również było dużo stresu związanego z chorobą jego. Potem weszłam w drugi związek, który trwał 15 lat, z osobą narcystyczną, która dbała tak naprawdę tylko o siebie. Te osoby, które były w takim związku, to dokładnie wiedzą, jak to wygląda. Mój partner dbał o to, żeby z zewnątrz nasz związek wyglądał na idealny. Chciał mieć partnerkę, która nigdy się nie wykłóca o nic, nie zadaje pytań, która ładnie wygląda, która nie okazuje swoich emocji. Przeszłam przez to, przez depresję. Również, jak już mówiłam wcześniej, 2 razy byłam uzależniona od narkotyków. Dużo razy myślałam o śmierci, raz nawet próbowałam siebie zabić. Także było dużo innych rzeczy, o których też nie jestem w stanie wszystkich spamiętać, bo <laughs> przez długi okres tak naprawdę żyłam w stresie. Zapominałam tak naprawdę zaraz na następny dzień, co się działo. Także dużo jest takich rzeczy, o których sobie z czasem dopiero przypominam. Ale no uwierzcie mi, moje życie nie było usłane różami i nigdy na taką osobę nie wyglądałam, która by przechodziła przez takie rzeczy. Nigdy się nie dzieliłam z nikim tymi rzeczami, także ludzie mnie nie postrzegali za taką osobę, która zmaga się z czymś. Także Chciałabym, żebyście nie oceniali po prostu ludzi po wyglądzie i każdemu okazywali swoje dobro, powiedzieli miłe słowo, bo takie jedno miłe zdanie czy wasz uśmiech może po prostu dobrze wpłynąć na osobę i sprawić, że jej dzień będzie o wiele, wiele lepszy.